Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części naszego cyklu o canvie. Ja już sobie przygotowałam dzisiaj już stronę piętnaście na piętnaście centymetrów. Tak, wiem, jest to moja ulubiona, jest to ulubiony mój rozmiar etykiety. Dzisiaj stworzymy sobie wianek, więc zaczynamy. Elementy. Najpierw potrzebujemy kółko, które będzie bazą naszego wianka. Rozmiarem niekoniecznie musimy się przejmować, chodzi o to, żeby było. Następnie musimy je zablokować, żeby nam się nie ruszyło i nie przeszkadzało w twor-, w układaniu następnych elementów. Ja sobie skorzystam z dzisiaj z zestawu piątego, z jasnozielonych takich wiosennych listków. Do wianka wybiorę jeden rodzaj listków tylko. Cały wianek będzie zrobiony tylko z jednej grafiki. Więc zaczynamy. Trzeba ją obrócić i dopasować do naszego rantu koła. Następnie dobrze jest sobie przybliżyć nasz rysunek, żeby łatwiej nam było widzieć te linie, w których musimy sobie dopasować. I teraz wszystkie w ten sam sposób grafiki, koniec i początek leciutko dopasowujemy do kształtu naszego kółeczka. Nie musicie absolutnie tego w ten sposób robić, możecie zrobić to trochę inaczej, czyli te listeczki mogą sobie wychodzić raz z jednej, raz z drugiej strony. Mi zależało na tym, żeby ten wianek był taki okrągły, bo taki mam zamysł do etykiety ślubnej, przyznaję. Więc następnie znowu kopiujemy, wklejamy i tak naokoło ze wszystkimi grafikami. Mam nadzieję, że rozmiar tej grafiki dopasowałam odpowiednio i że na końcu mi się ona ładnie zgra z końcem. A jak nie, no to będziemy kombinować leciutko. Trzeba będzie sobie jakoś poradzić. Widzicie, nie jest to wcale takie trudne, żeby zrobić wianek z gotowych takich już wyciętych plików.
Fakt, no zajmuje to chwilę czasu, ale myślę, że efekt będzie bardziej niż zadowalający, więc czasem warto poświęcić na to te parę minut, żeby sobie mm, zrobić jakieś tam własne etykiety, szczególnie że rozmiar Was tutaj nie ogranicza i możecie sobie zrobić dokładnie taki, jaki Wam potrzeba. Kopiujemy już kolejną i no, niedługo będziemy się zbliżać do końca. Mam nadzieję, że rozmiar jest odpowiedni i że się nam ładnie złączy koniec z początkiem. Pamiętajcie, że jak potem drukujecie sobie te etykiety albo sobie drukujecie kilka sztuk, a najlepiej jeszcze dodatkowo mm, wziąć sobie tą grafikę, której się używało, dopasować mniej więcej jej rozmiar i wydrukować sobie mm, kilka takich dodatkowych listków na papierze. Zawsze jak tworzycie arkusz już do druku, czyli dokument A cztery i, i po prostu robicie z niego P D F a, to wtedy dorzucajcie sobie kilka sztuk listków tak na zapchaj dziurę, żeby nie, nie leciał na pusto arkusz. Nie jest to yy, potrzebne, a zawsze się przydają liście. Dobra, no i mamy, teraz zobaczymy. Jeszcze jeden potrzebujemy. A, jednak nie. Ten drugi, no ostatni by się nam nie zmieścił, więc porozsuwamy sobie troszeczkę poprzednie, tak żeby się nam ładnie wszystkie złożyły. Nie wiem, jak daleko będzie trzeba, ale troszeczkę je dopasujemy. I już mamy gotową etykietę. Teraz wystarczy, żebyśmy zaznaczyli nasz element kółeczka, odblokowali go, wystarczy go usunąć i jest już gotowa etykieta. Tak się prezentuje cały już wianek. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.